Elo, elo, trzy dwa zero, Boreczek z tej strony, a wy oglądacie kolejny odcineczek na moim kanale. My jesteśmy oczywiście w Warzone w trybie grabież trójki, ale jestem sam. Jestem sam yy, w dzisiejszym odcineczku, obiecany odcineczek, dlatego że live się ostatnio nie pojawił, dlatego odcineczek wpada w piąteczek, ja nagrywam go w czwartek, ale
Więcej kasy niż przeciwnik.
odcineczek wpada w piąteczek. E, dobra, lecimy na tamę, gdyż chciałem odblokować ten zegarek, co jest na tamie, ale nie sam tam lecę oczywiście, bo, bo dużo ludzi. Dużo ludzi. Ludziom zależy na tym zegarku, no ale ten zegarek jest no, w miarę fajny, taki fajny jest, ale podoba mi, podoba mi się taki jeden inny, którego na pewno będę miał, na pewno kupię. Jak kupiłem Groma, tak na pewno też ten zegarek się pojawi w mojej garderobie. Dlatego plądrujemy. Nie wiem, czy lecieć tutaj się opłaca, czy tam. Dobra, lecimy tam do środka, no. A, spierdzielaj typie. Bo cię zaraz, bo ci zaraz pokażę, z, zrobię ci z dupy jeszcze średniowiecza. Ojej, już myślałem, że to ten typo. Tu gdzieś jest skrzynka. Tu jest skrzynka. Proszę.
Uwaga, wrogi żołnierz!
To wezmę. To. To. Dajcie ten ostrzał kastowy.
Cel oznaczony, proszę o ostrzał.
No i ostrzał poszedł.
Zrozumiano, Tragarz dwa zero. Rozpoczynam ostrzał kasetowy.
Może kogoś się uda położyć. Oby tak. No i na górze ktoś stuprocentowo będzie. Dobra, ale lecimy. W górę, no. W ogóle słychać mnie? Tak, słychać mnie. Tak bokiem? A, dobra, bo to jest takie. Może gdzieś to jest też skrzynka. Nie słyszę, nie słyszę skrzynki. Koleżka po skrzynkę leci. <clears throat> A, jeszcze zaraz mi. No tak.
Wróg się desantuje, patrz w górę.
Tego się można było spo...
Oznaczyć strefę lądowania.
No i co, typie? Sorry za takie skupienie, ale wiecie, jak to jest. Ale to jest też jest wszystko splądrowane, więc w tym meczu i tak się już nie uda nic. Chyba żadnej skrzynki w tej okolicy otworzyć, więc Ale położyłem typa chyba. A, już leżę, dobra. O, samą reanimację miałem. Trzeba było się kliknąć trójkąt, no ale nic, nic nie poradziłem. Ale typka położyłem tamtego. A typo chyba z Polski, bo miał ee, znaczek Polski, czyli tego gromowca takiego. Teraz polecę jeszcze w jedno miejsce. A mianowicie jest to to miejsce. Być może jeszcze tutaj nikogo nie było. Zobaczymy. Nie, no na pewno jeszcze ktoś tutaj był, bo
Wróg się desantuje, patrz w górę.
może jakimś cudem ktoś skrzynki nie otworzył. <clears throat> Tutaj typo z R P G trzeba uważać. W ogóle patrzcie, takiego ma skina. Takim sobie skinem teraz pogrywam. Podoba mi się, jest taki zwykły i do tego taki pistolecik. A to dlatego tylko, żeby mieć doposażenie, mam pistolet, bo tak to grał snajperką.
Uwaga, wrogi żołnierz.
Ale mi mega chodzi o ten atut doposażenia, gdyż to jest bardzo dobry atut. <clears throat> Tak samo dobry jest Ghost. Chociaż teraz ostatnio ten Ghost, z tego co wiem, to się zepsuł. Gdyż yy, kiedy się nie ruszamy, dla kamperów to jest ogromny cios. Mi to nie przeszkadza, ale kiedy się nie ruszamy, leżymy sobie tak w miejscu, to widać i tak nas na mapce, więc yy, to dużo nie dało. W sensie to dużo dało bardzo. Dla kamperów to dało naprawdę ogromny ból im zadano, ale dobrze im, dobrze im tak. Nie lubię,
Uwaga, wrogi żołnierz.
nie lubię kamperów, sam nie lubię kampić. Jest to według mnie nudne. Nie wiem, co w tym takiego ciekawego tak naprawdę. Po co ja tu zeskoczyłem? Dobra, chwila, trzeba lutować. Ale gdzie ja tutaj niby jeszcze coś mogę znaleźć? Tutaj też chyba nic takiego nie ma, gdzie mógłbym coś przelutować. Ten budynek raczej już jest przelutowany dawno. Jakim cudem on jest przelutowany chyba? Słyszę skrzynkę. Czy mi się wydaje, czy... Nie wiem, wydaje mi się, że słyszę skrzynkę, ale nie jestem do końca pewien.
Wrogi śmigłowiec szturmowy z kasą.
Oj, ciężko będzie. A, dobra, to jest ten. Ten, ta dziwna anomalia. Może gdzieś jeszcze jest jakaś tutaj nieotwarta skrzynka, ale wątpię.
Ale trafiłem typka błyskiem. <laughs> Dostał błyskiem. Gdybym miał nóż, to już by to poleżał. No ale niestety nie mam noża. Dobra, wydaje mi się, że tutaj to już i tak nie mam czego szukać. Nie ma tutaj skrzyneczek raczej. No ale wydaje mi się, że przelecieć tutaj możemy się i troszeczkę typów poszukać. Ja ten zegarek, ja tego zegarka nie odpuszczę, być może go odblokuję. Nie mówię, że na pewno go odblokuję, ale nie będę się starał go nie odpuścić, będę chciał go jak najbardziej mieć, więc... Oj. Kurczę, znowu w tym samym miejscu zginąłem, nie? Dokładnie w tym samym miejscu. Ale bo ta szuja gra tym nowym shotgunem, który jest bardzo... którym bardzo łatwo zabić. Nie wiem, w sensie są fajne, ale nie lubię grać shotgunami. To też nie czerpię z tego zbyt dużego fanu. To jest tylko kiedy się naprawdę bardzo zdenerwuję, jak ludzie grają tak notorycznie shotgunami. Tak, no wiadomo, to jest broń. Każdy gra tak jak lubi. No ale ja nie lubię grać shotgunami. Więc to... Teraz już nikogo tutaj nie było. Ciekawy jestem tylko, czy to nie były te typy z tej samej drużyny. Na stówę tam czeka na mnie na górze, nie? Znając życie. Znając życie, ktoś czeka tam na mnie na górze. Cześć. Witam. Lol. Chyba jednak przeżyłem to. No. O nie. Tego się totalnie nie spodziewałem. To pewnie jest typojarka z drużyny. Albo i nie. O nie, ale szkoda. To było pewne. Trzeba było wbiec albo rzucić błyska. No teraz to już tam i tak nie polecę. Niestety, yy, więc... Więc udajmy się tutaj. Może jeszcze nawet jakąś skrzyneczkę znajdę. A raczej powątpiewam w to. Jeszcze chyba ktoś na mnie wylądował. Chyba jednak nie. Słyszę tutaj kontrakt, no właśnie. No właśnie, jest tutaj kontrakt. O, o, coś słyszę. Tam będzie dużo typa, ale udajemy się w tamto miejsce. Chociaż już jest i tak dogrywka, więc... Tu jest typo. Zabity. A o, proszę. Akurat się odegrałem. Dobranoc, pani.
Martwa ciszka i lecimy. Chociaż do tej pory to pewnie ktoś to zbierze. Znaleźć życie. No, już ktoś zebrał. O. Dobra, szkoda ammo nawet i w pistolecie. Eee. Ale troszeczkę można... A, tam jest jakiś typo. To już jest pewne, że tutaj jest jakiś typo. Ruchoma, lok ruchoma lokacja. <gasps> Na pociągu są te skrzynki i to te, tutaj też można... No. Wiedziałem, że to jest coś przelutowane. Nawet nie ma czego szukać to. Ale pociąg też będę musiał ogarnąć. Ktoś zdjął helk. Stąd ktoś zdjął helk. Słyszę tutaj skrzynkę, więc lecę po tę skrzyneczkę, bo to fajna sprawa zawsze. Pyk. Ostrzał kastowy. Najprawdopodobniej przyda się w tamto miejsce. Dopóki będę biegł.
Zrozumiano, Tiger dwa zero. Rozpoczynam ostrzał kasetowy.
Że zdążę dobiec chociaż. Nikt tego nie zebrał. O właśnie. A nie, patrzcie. I tak ktoś to zebrał. I jakim cudem ktoś tutaj przeżył? No już typowy może nie żył, ale udało mu się przeżyć, a więc ja dzięki za oglądanie. Yy, był fajny meczyk, niestety nie udało się zrobić zegarka. Yy, dzięki yy, jeszcze raz. Yy, I się już z wami żegnam. Cześć i czołem. Yy, chciałem powiedzieć kromka z rosołem, ale nie, nie, nie powiem. Dobra, to cześć i czołem. Niech moc będzie z wami. Siemanko.